To było tymczasowe zatrzymanie wiz. Jak najbardziej można aplikować o wizy studenckie na chwilę obecną. Proces aplikowania w ogóle się nie zmienił, jest taki sam. Jedyne, co było wstrzymane, to wydanie końcowe tej wizy w konsulacie już po tym, jak ten przyszły student złożył aplikację, przeszedł przez całą weryfikację przez uczelnię, uiścił odpowiednie opłaty, aby dostać dokumenty poświadczające, że szkoła będzie taką wizę wydawała temu studentowi. Końcowym etapem jest udanie się do konsulatu po ten visa stamp, czyli wbicie fizyczne wizy w paszport, która jest potrzebna, aby przyjechać do U S A. Czyli ten ostatni etap tutaj był wstrzymany.
Rozumiem, czyli obalamy mity, to nie jest tak, że nie można już studiować w U S A, że nadszedł koniec, kres, że Ameryka zabroniła.